Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na YouTubie. Ze mną Marusia. Cześć Marusia.
Cześć.
Wrocławski Festiwal Dobrego Piwa, oczywiście o tym wiecie, ale być może wiecie, być może nie, że również Festiwal Cydr i Miód, tutaj plakat za nami i dziś właśnie po to się spotkaliśmy, żeby o tymże przedsięwzięciu porozmawiać. Marusia, zanim przejdę do tej konkretnej edycji, to może mały powrót do przeszłości i w ogóle powrót do korzeni. O co chodzi z tym festiwalem Cydr i Miód? Skąd pomysł? Co jest najważniejsze? Dlaczego warto w kwietniu, to zaraz powiemy dokładnie, w marcu i kwietniu przyjść i odwiedzić?
No, nie w marcu i kwietniu, tylko w kwietniu, bo pierwszego i drugiego.
Okej.
Sobota, niedziela. Cydr i miód. Miód od razu podkreślam, że pitny, bo z tym czasem jest problem. Mi się wydawało, że to oczywiste, że jak mówimy o cydrze, no to miód też chodzi o alkohol, ale się okazuje, że nie. Są to takie no, fajne napoje, typowo wydawałoby się polskie, no bo jabłka, miód. No a jednak stosunkowo mało znane albo znane nie z tej strony, w której miałyby możliwość być bardziej popularne. No i stąd właśnie pojawił się pomysł, żeby taką imprezę zrobić. W zeszłym roku odbyła się po raz pierwszy. Była w takim miejscu Centrum Kultury Agora, co jak ktoś to pięknie określił, no to było takie miejsce, że tam naprawdę trzeba było chcieć trafić.
Prawda? Jak już o tym wspominasz, to nie mogę się powstrzymać i zapytać. Zmiana. Zmiana w tym roku i to taka potężna zmiana, bo na miejsce, myślę, prestiżowe. Ja tam nigdy nie byłem, ale widziałem na zdjęciach, widziałem też, gdzie to jest umiejscowione. Myślę, że dobra zmiana. Concordia Design.
Dobra zmiana.
<laughs> Jakkolwiek to nie brzmi.
Tak, Concordia Design, Wyspa Słodowa, czwarte piętro, ale spokojnie są windy, widok na Stare Miasto, no po prostu rewelacja, no i tam łatwo trafić i jest wszędzie blisko, w sensie w centrum. Natomiast jeszcze wracając właśnie do poprzedniej edycji, okazało się, że mimo że to faktycznie było no, ciężko trafić, w dodatku pogoda była wyjątkowo paskudna, no to w sobotę całkiem była <laughs> fajna frekwencja, więc no, uznałam, że warto to po prostu przenieść w jakąś taką bardziej prestiżową właśnie chociażby miejscówkę, no i jakoś to bardziej rozbujać.
Pamiętam. No właśnie i fakt, że druga edycja się odbywa, ale też fakt, mogę Ci uchylić rąbka tajemnicy, nie rozmawialiśmy o tym, ale ja miałem okazję rozmawiać z wystawcami i byli zadowoleni. To znaczy, jak na pierwszą edycję naprawdę wyszło to super. Moje zdanie jako osoby, no w sumie konsumenta, czyli przyszedłem odwiedzić, zobaczyć na chwilę, też pozytywne. Ja myślę, że w Polsce jest trochę, tak jak powiedziałaś na początku, problem ze zrozumieniem chyba tego cydru i miodu, no bo tak, wystawców w ogóle jest niewielu. Przecież ile jest cydrowników w Polsce?
No bardzo niewielu.
Może 10?
Kilkunastu?
Kilkunastu, w dodatku większość cydrowników to woli się zaszyć u siebie, bo mają też bardzo małą produkcję. Oni to sprzedają na miejscu, gdzieś tam w okolicy.
Mhm.
Poza tym jest to produkcja sezonowa, więc oni na jesień obrabiają jabłka, potem robią cydry, a potem na przykład po lecie to już nie mają tego cydru. Więc jakby zrobienie tej imprezy na wiosnę ma sens, no bo wtedy akurat wchodzą zeszłoroczne jabłka już przefermentowane do spożycia.
No tak. Super.
Natomiast miody to też miałam w tym roku taką, a my w tym roku nie przyjedziemy, no bo fajnie było, ale takie czasy, że my postanowiliśmy się w tym roku zaszyć tam u siebie i tylko jeździć po okolicy, bo wiesz, Marusia, my mamy taki produkt, co nie musimy teraz sprzedać, możemy za rok sprzedać, możemy za 2 lata sprzedać.
Mhm. No tak.
Ja mówię, no tak, będzie jeszcze droższe, bo leżakowane dłużej, nie?
Ja pamiętam pierwszą edycję i Likus chyba jest taka miodosytnia, prawda? Dobrze pamiętam?
Wilkus.
Wilkus, przepraszam najmocniej.
Wilkus.
Likus to w ogóle właściciel hoteli, <laughs> pomyliłem się. Wilkus, tak.
Wilkus od wilka.
Torfowy miód, po prostu ja go mam cały czas.
No.
Ja spróbowałem, zresztą pamiętasz chyba, mówię, chodź zobacz.
No to sztos.
Sztos, to był sztos. <laughs>
No więc o to chodzi właśnie, że a najśmieszniejsze było to, że ja tą imprezę robiłam bardziej pod kątem cydru, a po prostu zachwyciłam się miodami, że to nie wiedziałam, że takie właśnie, to mówiłeś, właśnie leżakowana w beczce po whisky, była też leżakowana w beczce po koniaku.
Mhm. Mhm.
Poza tym no, są miody robione, zamiast wody dodaje się owoców, czyli wtedy mamy miody wiśniowe, miody malinowe, różne inne.
Mhm. Tak.
No i też takie napoje miodowe z bicień, przecież augustowska miodosytnia, czyli takie około 5-6%, więc można to już pić jak piwo.
A, no przecież.
Pyszne w ogóle. No i też The Big Fellow, oni z kolei nie mieli tego w zeszłym roku, ale potem jak już jeździli na imprezy, to już właśnie na tej imprezie zauważyli, że będzie zapotrzebowanie i było, że szprycery robią.
Tak.
Czyli od razu po prostu z wodą, z lodem i z nalewaka jest też lekki napój miodowy.
No i softy, bo to też jest rzecz ważna, festiwal alkoholu, ale gdybyście chcieli bezalkoholowa, znaczy nie wiem, ale jeżeli będzie Bartek z The Big Fellow, chyba już było info, że będzie, no to na pewno przywiezie softy, a to są jedne z najlepszych softów, jakie piłem, zwłaszcza ten kompot z suszu, nie wiem czy piłaś, taki niesamowita sprawa, także bezalkoholowo też
No. Będzie, będzie. Tak, tak. Nie, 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 jeszcze nie miałam okazji. No. Tak, oni bardzo właśnie poszli tak no, w ciekawą stronę. Nie?
tak. Chciałem zapytać, czego możemy się spodziewać, ale w sumie no już powoli zaczęłaś o tym mówić sama. Miodosytnie, cydrownie, czy piwo też się pojawi, albo przedstawiciele innych trunków, czy raczej jest to w kierunku typowo miodowo-cydrowniczym?
<clears throat> Wbrew pozorom piwo się pojawi, ale właśnie bezalkoholowe, bo tak możecie się dziwić, że co cydr i miód, a my przy piwie, nie?
No tak.
Ale właśnie bezalkoholowym.
Będzie piwo bezalkoholowe, bo będzie też stoisko, które będzie miało napoje bezalkoholowe, w tym piwo bezalkoholowe, ale też będzie miało grafa, czyli piwo, mieszanka jakby z, tak, cydropiwo, coś w tym stylu.
O, super. Z sokiem. <clears throat> Piwo z sokiem, nie no, tego nie zabominujcie, nie tak.
No ale nie, no nie, to nie o to chodzi.
Nie takim. <laughs> Tak jest. No dobrze, nowe miejsce. Formuła chyba podobna. Rozmawialiśmy o scenie. Sporo rzeczy, znaczy sporo. Scena będzie żyła, o tak, tak? Będą, tak jak w zeszłym roku, coś tam się będzie działo.
No będzie o wiele lepiej niż w zeszłym roku, bo w zeszłym roku w Centrum Kultury Agora tam ta scena była za ciemna i tam te pokazy to były przed sceną.
Mhm.
No tam z nagłośnieniem był problem, nieważne. Tu będzie wszystko tip-top, to jest po prostu miejscówka taka no już nowoczesna, oni są przygotowani na takie sytuacje. No i będę miała też fajnego kolegę, który poprowadzi, się zadeklarował. To jest też pan, który będzie cydrownię otwierał, ale jeszcze jej nie ma. Za to jest też aktorem przy okazji, więc no idealnie pasuje, nie?
O! Uchylisz rąbka tajemnicy, czy za wcześnie? Jak to oglądamy, to jest za tydzień? <laughs> Nie no, czekaj.
Nazwisko bardzo charakterystyczne, Pfeiffer.
Okej.
Pisze się Pfeiffer, prawdopodobnie kiedyś pisało się inaczej, z tego co pamiętam, tak mi mówił, ale teraz Pfeiffer i no i to tak wrzucam, bo po tym to na pewno znajdziecie, nie?
Super. Fajnie. Będzie edukacja, rozumiem też, tak? Bo tak jakby trochę głębiej w tę scenę wchodzę.
Tak.
Można też się spodziewać czegoś od tej strony?
No w tym roku poprosiłam Anię Dławichowską, ona była w zeszłym roku jako gość.
Okej.
A w zeszłym roku Przemek Iwanek prowadził degustację, a w tym roku ona jest też sędzią miodosytniczym, no i w cydrach też siedzi, także będzie fajnie.
A. Super.
No i lubi, w ogóle widać, że ona tak bardzo, bardzo zaangażowana jest i z taką pasją do tego podchodzi. No i oczywiście będzie spotkanie miodosytników i cydrowników domowych.
O, super.
No i tu właśnie z Michałem Pfeifferem się umówiłam, że na scenie to on tam będzie różne konkursy robił, bo w zeszłym roku w sumie nic takiego się nie działo oprócz tych pokazów kulinarnych.
Mhm.
No bo mówię, tam były no, problemy takie z tymi rzeczami, więc nie poszło jak planowałam, no ale nie wszystko może wyjść za pierwszym razem, no.
Nie, no jasne. Fajnie, że się odbyło. Nowa inicjatywa w takich czasach łatwe to nie jest.
No a w tym roku zapowiada się, że super, będziemy mieć też kilka fajnych stoisk takich jedzeniowych, bo będą ostre papryczki, które będą miały też różne takie zestawy, więc może się pokusimy o jakiś konkurs też na ostro, nie?
O, właśnie chciałem spytać.
To zawsze się <laughs> wzięciem cieszy, nie?
Będę tam. Będę tam. <laughs> Ale będą sosy? W sensie Dziki Bill, Razor albo jeszcze jest trzeci, zapomniałem. Czy ktoś, kto hoduje?
Ktoś, kto hoduje.
Okej, czyli sos to nie będą ci od sosów.
No, także
Dobrze, to fajnie, coś nowego.
nie, to nie będzie nic znanego, w sensie szerzej, już takiego ogranego, nie?
Super, no.
To będzie coś nowego.
Ja kiedyś, część z Was wie, hodowałem papryczki, udało mi się nawet Carolinę Reaper wyhodować, więc moje klimaty. Super, oferta gastro taka normalna również, mam nadzieję, jakaś tam się pojawi.
To znaczy nie, food trucków nie będzie w tym roku.
Czy... Mhm.
No w zeszłym roku zresztą też biedni oni tam stali na tym zimnie, w tym się niewiele działo, no ale to tam w tym roku tam nie będzie takiej nawet specjalnie możliwości, no bo to jest czwarte piętro, no kto będzie tam się, znaczy i tak się pewnie będą przemieszczać, ale nie będziemy tam robić.
Tak. Możliwości. Mhm. Jasne. Okej.
Natomiast będzie kilka stoisk, takich też będzie można i na ciepło coś zjeść.
A, no to super.
No tam jest restauracja też na dole w Concordii, także tam zawsze można się jeszcze poratować. A poza tym blisko jest centrum, to nawet można wyskoczyć na obiad i wrócić, jak już ktoś będzie strasznie głodny.
Super. Super, no zapowiada się super. Kochani, Wyspa Słodowa, przypominam, czy tam obok wyspy, no można powiedzieć, że Wyspa Słodowa właściwie, tam bardziej w kierunku Ostrowa Tumskiego.
Concordia Design dla tych, co może kiedyś tam chodzili, no bo to jest stosunkowo nowy projekt, to tam kiedyś była taka zrujnowana kamienica i oni to część odbudowali, obudowali takim fajnym architektonicznie, fajnie jest to zrobione, no właśnie, bo tam jest ten widok z piątego piętra w ogóle z tarasu, to jest rewelacyjny widok właśnie na całą starówkę.
Mhm. Tak.
Także miejsce jest fajne, naprawdę.
Miejsce jest fajne, miejsce jest w centrum, miejsce jest blisko Wyspy Słodowej, więc jeśli tylko będzie ładna pogoda i tam obok gdzieś będziecie, no to nie możecie nie zawitać. Zwłaszcza, że, i to jest chyba najważniejsze, wstęp jest bezpłatny, prawda?
Tak, wstęp jest bezpłatny, jak najbardziej.
Hello. Dobrze, to przypomnijmy jeszcze raz na koniec. 1-2 kwietnia to jest sobota i niedziela, o ile dobrze pamiętam.
Sobota, niedziela, w sobotę od 12 do myślę tak północy, a w niedzielę od 12 do 19, żeby tam wiadomo był czas na odpoczynek.
Normalna sprawa. Tak jest. Concordia Design, Wrocław, Wyspa Słodowa. Tu za mną plakat, ale obejrzyjcie, znaczy zerknijcie na media społecznościowe. Cydr i Miód znajdziecie na Facebooku.
Tak, cydr i miód
Instagramie chyba też, czy nie? Na Instagramie nie widziałem. Za chwilę.
w lada moment będzie.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Naprawił mi się Instagram, więc
Na Instagramie też, wkrótce na TikToku, jeżeli nie jako Cydr i Miód, to na pewno na kanale Piwnego Klubu. Także obserwujcie, klikajcie i przychodźcie, bo takie inicjatywy naprawdę są ważne. To słówko ode mnie nie tylko dlatego, że są ciekawe, że można wielu rzeczy fajnych spróbować, ale też no, wspiera się jednak jakoś ten craft pod każdym względem de facto, bo raz, że kupuje się te produkty, dwa, no słuchajcie, też organizujemy festiwale, wiecie o tym, robimy to też dla odwiedzających.
no tak, no.
Im więcej ich, tym lepiej, tym to się bardziej rozwija i więcej można się spodziewać w przyszłości.
No warto, bo zwłaszcza, że tego typu produkty nie są tak, że w każdym sklepie można kupić, więc warto po prostu przyjść, popróbować te małe ilości, bo to będzie też przecież na miejscu, to będzie impreza, że siedzimy i biesiadujemy. Oczywiście na wynos można kupić, ale można też właśnie po seteczce Po dwie seteczki cydru, po 50 miodu można będzie popróbować małe ilości, nie? Więc
Tak, ja też do tego zawsze zachęcam, bo to pozwala nam spróbować więcej i dłużej wytrzymać.
no. No i wybrać sobie to, co najbardziej.
<laughs> Tak.
Na przykład ty mówisz, ja też to ten torfowy, no ale ten z właśnie Big Fellow miał z czarnym bzem.
Z maliną chyba?
Tak, cydry generalnie wszystkie były dobre.
Mm.
A w tym roku jeszcze debiutuje cydr radosny tutaj przecież chłopaki z Wrocławia.
A czekaj, w zeszłym roku też coś było. Czy nie domowa inicjatywa była wtedy?
Tak, oni byli domową inicjatywą.
Mhm.
Oni wygrali konkurs taki na najlepszy cydr domowy i Boże, uważyli, ja ciągle mówię uważyli, już mi zwracają uwagę, a ja ciągle.
Tak. <laughs>
Wyprodukowali ten cydr w cydrowni Smykan, która też zresztą będzie.
O.
No.
O, super.
A w tym roku już z własnej cydrowni będzie stoisko, będą mieli cydry z własnej cydrowni. No, także ekstra.
Super. Kochani, śledźcie media społecznościowe, tam co chwilę, może nie co chwilę, ale co jakiś czas pojawiają się nowe informacje, kto będzie, w jakiej formie, bo to się cały czas pewnie jeszcze nie tyle, że zmienia, to pewnie też, ale no, trzeba dawkować te dobre informacje, więc odwiedźcie Cydr i Miód na Facebooku, na Instagramie.
Mhm. No tak, tak. To jeszcze jest chwila do imprezy.
Widzimy Tak, widzimy się 1 lub 2 kwietnia, albo 1 i 2 kwietnia, czyli sobota, niedziela. Concordia Design.
Noclegów nie oferujemy.
<laughs> Wrocław. Ja też już nie. Łukasz nie, tym razem nie, sorry. PDK. Tyle. Dziękuję Ci, Marusia. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.
Cześć.